Powracamy teraz do rozpatrzenia punktu 9. porządku dziennego. Jest to pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy budżetowej na rok 2025. W dyskusji zgłoszono wniosek o odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu, który poddam teraz pod głosowanie. Pan poseł Kuźmiuk chciał z pytaniem na minutę w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość.
Z pytaniem.
Proszę bardzo.
Minister Domański przed głosowaniem też prosił o głos.
Dobrze.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Klub Prawa i Sprawiedliwości złożył wniosek o odrzucenie projektu budżetu w pierwszym czytaniu. Chcieliśmy głosować za tym budżetem, ale niestety rząd przedłożył budżet nierealistyczny, podparty kreatywną księgowością i budżet wyborczy. Za takim budżetem głosować nie możemy. Proszę państwa, nie możemy głosować za budżetem, którego deficyt stanowi 1/3 wydatków budżetowych. Na każdy wydatek budżetowy państwo chcecie pożyczyć pieniądze. Nigdy po 1989 roku takiego projektu budżetu nie było. Po drugie, chcecie państwo doprowadzić do sytuacji, w której deficyt stanowi aż 50% dochodów budżetowych. Nigdy po 1989 roku takiego budżetu nie było. I wreszcie, proszę państwa, po trzecie, państwo prezentują budżet z załamującymi się dochodami budżetowymi. Widać to już po tegorocznym budżecie. Za chwilę minister finansów przyniesie projekt nowelizacji pokazujący, że zabraknie 40 miliardów dochodów budżetowych.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Nie miliard dwa, 40. Proszę państwa, to jest charakterystyka waszych rządów.
Dziękuję, panie pośle.
Rządzicie, nie ma pieniędzy.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Adrian Zandberg z klubu Lewicy, bardzo proszę.
Cicho, Mentzen.
Panie pośle Kuźmiuk, ten wniosek jest dzisiaj bez sensu. I mówię to w imieniu Razem, który ocenia ten projekt, który przyniósł minister finansów, bardzo krytycznie. My w tej formie, w której minister finansów przyniósł ten projekt, tego projektu nie poprzemy. Ale, panie pośle Kuźmiuk, chcę, żeby to było jasne, teraz jest czas na pracę w parlamencie. Konstruktywna opozycja, której Polska potrzebuje jak kania dżdżu, nie totalna, którą właśnie prezentujecie, polega na tym, że się przychodzi na Komisję Finansów i walczy o zmiany, bo trzeba pomóc ludziom, trzeba zapewnić pieniądze na ochronę zdrowia, na budżetówkę, na naukę, na badania i rozwój i to trzeba będzie zrobić podczas prac sejmowych, ten budżet poprawiając, a nie odrzucając go w czambuł, zanim zaczęły się prace. Tu trzeba pracować, a nie robić totalną opozycję, po prostu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.